Dzień dobry, tu Maria Tarczyńska, mama psychoonkolog. Dziś chciałam z Wami porozmawiać o tym, <laughs> jak na kwarantannie nie przytyć 10 kg. Na pewno widzieliście, tak bardziej okiem psychologa oczywiście, bo nie jestem absolutnie dietetykiem, żeby wyznaczać Wam diety i mówić o racjonalnym odżywianiu, ale chciałabym powiedzieć Wam kilka takich sposobów, czy kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, żeby <laughs> nie przytyć tych 10 kg. Na pewno widzieliście różne takie memy, które mówiły, jak skończę kwarantannę, czy będę w ciąży, czy właśnie przytyję 10 kg, czy oddam dzieci do okna życia, czy rozwiodę się z mężem i tak dalej, i tak dalej. <laughs> No, niektórzy z nas myślę, że spotka więcej niż jeden punkt, a niektórych wcale. Ale dziś chciałam powiedzieć o tym jedzeniu. Przede wszystkim nie wiem, czy wielu z Was wie, jest ktoś taki jak psychodietetyk. I bardzo <laughs> polecam Wam wizytę u psychodietetyka, jeśli myślicie o dietach, ponieważ uważam, że często problem z otyłością, z nadwagą, czy też z zaburzeniami odżywiania, czy jakby z innymi problemami związanymi z wagą, <laughs> na pewno nie jest związany tylko z tym, że nie wiemy i brak nam wiedzy i umiejętności na temat tego, jak się odżywiać, tylko po prostu nie potrafimy tego zastosować w praktyce. No bo tak <laughs> nie jest to wcale takie łatwe. Gdyby każdy, kto posiada teoretyczną wiedzę na ten temat, potrafił wprowadzić ją w praktykę, no to nie mielibyśmy takiego poziomu otyłości czy takiego poziomu nadwagi w kraju, jaki mamy, czy w ogóle na świecie. A tym bardziej teraz jest to problem aktualny, ponieważ wiadomo, że powikłania często związane są z takimi powikłaniami towarzyszącymi nadwadze. I niestety w psychoonkologii nadwaga też częściej jest nazywana jest jedną z przyczyn większego prawdopodobieństwa zachorowania na nowotwór, właściwie zaraz obok palenia papierosów, także to jest bardzo ważne, żeby utrzymywać prawidłową wagę ciała. Oczywiście są dietetycy, są trenerzy osobiści, są wszystkie te osoby, które pomagają nam nauczyć się prawidłowo odżywiać oraz nauczyć się prawidłowo ćwiczyć. A psychodietetycy pomagają nam zrozumieć, dlaczego trudno nam jest utrzymać wagę i Pomóc nam wprowadzić te trudne nawyki, pomóc nam przezwyciężyć słabości, pomóc nam nauczyć się nowej rutyny, wprowadzić nowe zasady. No i wydaje mi się, że to też w ogóle nas rozwinie w wielu innych kwestiach. Także zachęcam bardzo Was do skorzystania z takich porad. Wydaje mi się, że niektórzy nawet teraz prowadzą takie poradnictwo przez internet. Nie wiem, nie sprawdzałam, ale warto poszukać. Dziś chciałam powiedzieć o takich kilku sposobach, takich dosyć prostych sposobach, czy tylko kilku rzeczach, na które warto zwrócić uwagę. I wydaje mi się, że to już będzie pomocne. Przede wszystkim teraz <laughs> łatwiej nam jeść, bo siedzimy w domu i często nie wiemy, co ze sobą zrobić, więc sięgamy do lodówki albo czujemy niepokój. Taki niepokój jest główną przyczyną sięgania po jedzenie, bo kiedy jesteśmy bardzo zestresowani, to większość osób w ogóle nie jest głodna. Nie chce jeść, po prostu ma ściśnięty żołądek i nasz układ pokarmowy jest tak skonstruowany i układ nerwowy też, żebyśmy nie jedli w tym czasie, kiedy potrzebujemy, jesteśmy mocno zestresowani, potrzebujemy się skoncentrować na innych aspektach. Ale kiedy czujemy taki lekki stres, taki niepokój, takie napięcie lekko podwyższone, to wtedy potrzebujemy w teorii więcej energii. I sięgamy po różne rzeczy. Zwykle są to niezdrowe przekąski. No i warto zapamiętać jedno, że cokolwiek się nie wydarzy, to jest akurat <laughs> tekst Mel Robbins, że odpowiedź nie leży w lodówce i warto to zapamiętać, że cokolwiek nas niepokoi, cokolwiek nas smuci, na cokolwiek jesteśmy źli, obrażeni, to nie znajdziemy odpowiedzi w lodówce. I nawet nie warto w ogóle tam zaglądać. Drugim takim sposobem, tipem na niejedzenie jest nietrzymanie rzeczy w widocznym miejscu. Przede wszystkim dużo osób zakupiło dużo produktów na czas właśnie, nie wiem, gdyby sklepy zamknęli albo gdybyśmy byli zamknięci na kwarantannie. No ale większość z nas nie jest. No i ma teraz te produkty w domu, ale zamiast je jeść, to je trzyma znowu na lepsze czasy, czy na <laughs> gorsze czasy. No i kupuje nowe produkty i je te produkty. Albo na przykład ma taki sposób, że o, zjem to, bo się zmarnuje. No ale tak naprawdę jedząc za dużo, to szkodzimy sobie. I najlepiej po prostu nie kupować tych rzeczy i wtedy ich nie marnujemy. Zwyczajnie nie kupujmy rzeczy. Tak samo jak chodzimy teraz rzadko na zakupy, no to No nie musimy też kupować nie wiadomo czego, po prostu <laughs> możemy zacząć jeść mniej, dlatego że mniej się ruszamy i mniej zużywamy energii i najzwyczajniej w świecie wystarczy nam mniej, ale lepszej jakości jedzenie. I wydaje mi się, że powinniśmy się skupić teraz na dobrej jakości jedzeniu, a nie na ilości, bo ilość to nie jest coś, co jest nam teraz potrzebne. A jest nam potrzebne dużo dobrych składników odżywczych wspomagających naszą odporność i naszą kondycję. Jest też taka świetna książka, którą Wam polecam, nazywa się Życie wewnętrzne i ona jest o układzie pokarmowym. Naprawdę rewelacyjna książka, mówiąca też o tym, że bardzo dużo układ pokarmowy ma w związku z naszym samopoczuciem oraz z naszym funkcjonowaniem. Na przykład okazuje się, że jeśli chodzi o receptory dopaminy, to jest ich więcej w jelitach niż w mózgu. Okazuje się, że poziom i balans bakterii jelitowych niesamowicie wpływa na to, czy jesteśmy zdeterminowani oraz czy mamy depresję, czy jej nie mamy. Także warto tutaj bardzo zwrócić uwagę na to, co jemy, jak jemy i jeżeli macie teraz czas, to przeczytajcie tę książkę. Pewnie podlinkuję Wam gdzieś na dole ją. Z takich ważnych rzeczy jest jeszcze, można teraz wykorzystać ten czas na zbudowanie bardzo, bardzo ważnego nawyku. W ogóle pisałam pracę magisterską <laughs> kiedyś dawno na temat psychologii odchudzania. Dokładnie było to jakby zależność między inteligencją emocjonalną, stylami radzenia sobie ze stresu, a tym, czy osoby mają wagę w normie, nadwagę, czy też otyłość. I w tych badaniach, <laughs> oczywiście to były takie badania do pracy magisterskiej, więc nie spodziewałabym się tutaj Nobla za to, ale wyszło mi, że na pewno osoby, które mają taki styl związany z unikaniem, czyli z takimi czynnościami zastępczymi, mają większą skłonność do zajadania tego stresu, a nie konfrontowania się z nim, czy też przeżywania go emocjonalnie i konfrontowania się z tymi emocjami. I jakby uciekają. Część osób ucieka w towarzystwo, część osób ucieka, nie wiem, w oglądanie telewizji, ale bardzo wiele osób ucieka w jedzenie przed stresem. I co ciekawe, wyszło mi też, że osoby, które miały nadwagę, miały większą inteligencję emocjonalną. No, trudno tutaj powiedzieć, że osoby, które mają większą <laughs> inteligencję emocjonalną, jakby mają dzięki temu, czy przez to będą bardziej skłonne do posiadania zbędnych kilogramów. Raczej chodziło o to, że osoby, które są już z nadwagą, są już z otyłością, bardziej się koncentrują na swoich przeżyciach, ponieważ no, częściej z tego powodu są dyskryminowane, czy jest im to wypominane, albo też dużo więcej o tym myślą niż osoby, które nadwagi nie mają. Są bardziej skoncentrowane na sobie, w pewien sposób oczywiście, a właściwie wydaje mi się, że w ogóle osoby, które mają nadwagę, są bardziej skoncentrowane na sobie, no bo cały czas są niezadowolone z czegoś. Dlatego ważne jest, żeby po pierwsze, jeżeli macie taką możliwość, a jak nie, to <laughs> zapraszam, zrobić sobie taki test na to, w jaki sposób radzimy sobie ze stresem, bo jest to bardzo, bardzo ważne i bardzo istotne i można to oczywiście zmieniać i nad tym pracować. Ale takim nawykiem, który chciałabym Wam dzisiaj bardzo mocno zaproponować, jest nawyk zostawiania. Chodzi o to, że jak macie porcję na talerzu, to zawsze zostawcie troszkę. No taki na przykład jeden gryzek czy dwa gryzki. Po pierwsze, jest to ważne dlatego, że będzie skłaniało Was, czy wręcz zmuszało do koncentracji na tym, co robicie. No bo jeżeli macie zostawić coś na końcu, to musicie być skupieni na tym, żeby to zostawić. Nawet jak podejmiecie wyzwanie tego ćwiczenia, zobaczycie, <laughs> jak wiele razy po prostu zjecie automatycznie do końca. To Wam też pokażę, jak bardzo jemy automatycznie. Druga sprawa jest taka, że zobaczycie, jak to strasznie denerwuje otoczenie i Was też. Będziecie czuli taki ogromny niepokój, no że jak to, tak mam to wyrzucić, że to jest taki, no jak to będę to marnować. Okej, jest to w pewnym sensie marnowanie, ale z drugiej strony to nie są takie duże, duże, duże kawałeczki, więc no bez przesady. I po prostu, nie wiem, jak macie takie poczucie, że marnujecie, to mniej kupcie następnym razem rzeczy, ale i tak starajcie się ten jeden malutki kawałeczek zostawić, dlatego że pokazujecie swojemu też organizmowi, że to Wy decydujecie, a nie porcja jedzenia. Że to Wy decydujecie, ile jecie, że to jest Wasza decyzja i to jest świadoma decyzja. Jesteście tam, jak jecie, to jesteście tam. No i to jest też tak, że zobaczycie, jak to Wasze otoczenie denerwuje. No zjedz do końca, zjedz do końca, zjedz do końca. Po prostu w naszej kulturze jest to tak mocno zakorzenione, żeby jeść do końca, żeby, nie wiem, nic nie zostawić i tak dalej, że no, osoby dostają po prostu świra. Przepraszam <laughs> za taki kolokwializm, no ale tak jest, że jak się zostawia do końca, czy zostawia jakiś kawałek na talerzu. Poza tym już jakby w takich społecznych interakcjach, gdy już wrócimy do życia, jeżeli macie coś na talerzu, to osoby nie dokładają Wam czegoś, bo jak jesteśmy w jakiejś sytuacji, nie wiem, urodzin, imienin i tak dalej, i tak dalej, to gospodarz czuje potrzebę, żebyście mieli zawsze talerz pełny albo przynajmniej nie pusty do środka, do końca. I jeżeli zostawiacie na przykład w tym momencie, możecie zostawić powiedzmy 1/4 już, to ta 1/4 sprawi, że osoba nie będzie nakładała Wam więcej. I wtedy też możecie powiedzieć, na przykład jak ktoś zapyta Was, czy Wam nie smakuje, to powiedzcie, że nie, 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 że jest bardzo dobre, po prostu sobie powoli jecie i delektujecie się tym, bo nie jesteście tak aż bardzo głodni i <laughs> chcecie się delektować tym posiłkiem. Żeby nie sprawić oczywiście komuś przykrości, że Wam nie smakuje, bo to też nie o to chodzi. Tylko no naprawdę to jedno ćwiczenie bardzo, bardzo wiele zmieni w Waszym życiu. Po prostu przez, nie wiem, 2 tygodnie zostawiajcie do końca coś na końcu, nie wiem, 1, 2 gryzy, a zobaczycie, że ogólnie będziecie jeść mniej, bo to też dotyczy tych wszystkich przekąsek. Na przykład, że nie wiem, bierzecie jakiegoś orzeszka <laughs> czy 5 orzeszków i nakładacie sobie garść orzeszków i z tej garści orzeszków, nie wiem, zostawiacie kilka orzeszków, to Wam też już głupio jakoś tak wziąć kolejną garść tych orzeszków. I to Was powstrzyma w bardzo dużym stopniu od jedzenia. I zobaczycie, jak to banalne ćwiczenie jest bardzo, bardzo trudne. I ta jedna rzecz gwarantuję Wam, że zmieni dużo w Waszym życiu. Także zachęcam i no, jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym ćwiczeniem i macie jakieś uwagi na ten temat, albo się nie zgadzacie z tym z jakiegoś powodu, no to bardzo proszę o komentarze i podyskutujemy, bo przecież niekoniecznie muszę mieć rację. Także do usłyszenia.